Błagam, ja mam więcej pieniędzy, dużo więcej. Wypuśćcie chociaż Marysię, a dam wam wszystko.
Wszystko to znaczy ile?
Sto tysięcy, ale mogę skombinować jeszcze więcej. Mój partner mi pożyczy.
To wiesz, co myślisz.
Że jesteś debilem, nic ci nie da, od razu poleci na psy.
Chyba że sobie zatrzymamy twoją Maryśkę jako zakładniczkę.
Nie, nie pójdę na policję, przysięgam.
Zamknij się!
Rzuć to w tej chwili! Odsuń się od niej, powiedziałem!
Stój! Rzuć to!
Do góry! Już! Na kolana! Na kolana powiedziałem! I ręce na widoku, nie ruszaj się!
Wszystko w porządku?
Tak. Marysia jest w bagażniku.
Marysia jest bezpieczna.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Ja nie chciałem. On mnie zmusił. Jak tylko dowiedział się o pieniądzach, to mu odje...
Kłamiesz, gnoju, to był twój pomysł! Sam mnie do tego namawiałeś!
Ej!
Zostań, leżysz, gleba!
Nie.
Tobiasz, zamknij gębę.
Naprawdę ja nie chciałem. Ja kocham Marysię.
Tobiasz, zamknij gębę.
Mama! Marysia! Wszystko okej? Jesteś cała? Tak, a ty? Tak. Marysia, kochanie, już cię nie zostawię, przyrzekam.
Jesteś zatrzymany pod zarzutem uprowadzenia oraz usiłowania zabójstwa. Trzymaj drugą rękę na głowie.